Nie do wiary, ugryzłem Martiego. Nie wiem, co we mnie wstąpiło. O, niemili sąsiedzi. Ej, chłopaki, może się jakoś dogadamy? Mają przewagę liczebną.
Ahoj tam!
Pingwiny?
Mamy dla ciebie powietrzne wsparcie, żołnierzu. Zbierz karty mocy, a twoja siła uderzeniowa znacznie wzrośnie.
Weźcie się w garść!
Powodzenia! Będziemy osłaniać cię z góry.
Wow, pazury! To dopiero coś! Ej, kici, kici! Wszyscy lubią walki kobiet. O, cudownie! Jestem uwięziony i mam na głowie króla Fos. Co on robi z tymi owocami? Eee, nie mogę uwierzyć, że on to je. Owoce durian są przecież paskudne. To jest ohydne! O, nie wiem, jak długo jeszcze wytrzymam. Ej! Nie fajnie. Łap to, panie Fosa! To jest obrzydliwe.
A masz! Łap to, panie Fosa! Świetnie, stąd nie ma wyjścia. Pazury, liczę na was! To ja tu rządzę! Ej! Muszę się wziąć w garść, bo będzie źle. Jeśli chcę przeżyć, muszę być szybki. A! Podoba się? Chcesz jeszcze? Wow, dostaję tu niezłe baty. Dziś. To ja tu rządzę! Ej! Iś, zaraz tu padnę! Podoba się? Chcesz jeszcze? Ej! Ej! To ja tu rządzę! O! O! Nie wiem, czy długo jeszcze wytrzymam. Podoba się? Chcesz jeszcze? To ja tu rządzę! Ej! Muszę się wziąć w garść, bo będzie źle.
Podoba się? Właśnie tak! Jestem królem! No i co teraz powiesz?
Alex, nadchodzę! Aha! Z zebrami się nie zadziera!
Marty, co ty tutaj robisz?
A jak myślisz? Ratuję cię!
Tak, wielkie dzięki. Miło cię znowu widzieć, Marty.
O, powinniśmy go związać i oddać pingwinom. Już one się nim zaopiekują.
Olbrzymy! Nigdy nie zapamiętamy, co dla nas zrobiliście.
Nie zapomnimy.
To powiedziałem.
Naprawdę was, maluchy, polubiłam.
Ja też. Mój system odpornościowy zaczął się już przyzwyczajać do bakterii z waszego futra.
Fosy nie mają przywódcy. Możemy teraz bezkarnie napaść ich teren i zjeść, co się da.
Ogłaszam wszem i wobec, że zaraz odbędą się przygotowania do przyjęcia na cześć przygotowań do przyjęcia na cześć naszych wspaniałych wyzwolicieli. Przyjęcie czas zacząć! To jest przyjęcie rozgrzewka!
Jak miło jest być znowu razem!
Olbrzymy, wasi przyjaciele przybyli.
Dobra robota, żołnierzu.
Tak, dzięki za pomoc, ale myślałem, że odpłynęliście na Antarktykę.
Antarktyka. Nie mają tam nic poza lodem.
A, wygląda na to, że przybyliśmy w samą porę. Zawsze chciałem poznać lemura.
Lemura!
Widzisz, Maryc, wszyscy są szczęśliwi. Znów wszystko dzięki mnie.
Naturalnie, wasza wysokość.